Wspieranie młodych naukowców, studentów i doktorantów w rozwijaniu ich potencjału naukowego to główny cel prestiżowego grantu Młody Badacz dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dziś w historycznej auli Leopoldina Uniwersytetu Wrocławskiego poznaliśmy tych, którzy z tego cennego wsparcia skorzystali. Program Młody Badacz to flagowa inicjatywa Uniwersytetu Wrocławskiego, realizowana w ramach programu Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza.
Uniwersytet Wrocławski jest w stanie dofinansować czy to wyjazdy konferencyjne, czy to na przykład jakieś inne kwerendy badawcze, czy konkursy międzynarodowe studentów, doktorantów, a tutaj wyselekcjonowano dwudziestu, wydaje mi się, studentów, doktorantów, którzy w ramach dostane, otrzymanego przez nich grantu Młody Badacz najefektywniej go wykorzystali.
Otrzymałem ich trzy, a nawet cztery. Jeden z nich był na wyjazd konferencyjny do Manchesteru w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Drugi był na szkołę zimową w Indiach, a teraz w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. A trzeci to była nagroda za publikacje naukowe, a czwarty to mini grant na badania do mojego doktoratu.
W dwóch edycjach konkursu, teraz trzecia dobiega końca, rozdaliśmy już prawie czterysta grantów, więc to już jest bardzo pokaźna grupa osób. Wybraliśmy tych, którzy mają najlepsze osiągnięcia. Przeznaczyliśmy do tej pory pięć milionów złotych i w przyszłym roku będzie kolejna edycja tego konkursu.
Granty z programu Młody Badacz otwierają drzwi do świata nauki.
Pozwoliły nie tylko opowiedzieć o swoich badaniach innym naukowcom z całego świata, nie tylko skonfrontować swoje poglądy naukowe z innymi naukowcami, no ale również poszerzyć swoje horyzonty i zobaczyć, jak to wygląda na innych uczelniach. Jeśli chodzi w ogóle o ten grant na badania do doktoratu, to w ogóle był kluczowy, żeby zrealizować doktorat w dosyć dobrym poziomie, bo jednak bez funduszy ciężko przeprowadzić jakiekolwiek badania.
Za przyznanie grantów odpowiada zespół, na czele którego stoi profesor doktor habilitowana Elżbieta Skibińska.
Zdarzyło się, że pojechały dwie czy trzy osoby na konferencję do Kanady, gdzie zrobiły takie wrażenie, że im zaproponowano staże potem chyba miesięczne, więc no, powiedziałam tak, lepszej inwestycji nie ma, prawda? My, za, my im zapłaciliśmy, zapłaciliśmy, sfinansowaliśmy konferencję, a potem ona się obróciła właśnie w coś takiego. Ktoś inny był też zapraszany potem na, albo do jakichś laboratoriów, albo do jakichś pracowni chyba w Japonii, także widać, że to jest, to przynosi bardzo dobre owoce.
Reprezentowaliśmy Uniwersytet Wrocławski na międzynarodowym konkursie międzynarodowego arbitrażu handlowego. I cóż, myślę, że poszło nam bardzo dobrze. Akurat nie możemy się w tym kontekście pochwalić konkretnym osiągnięciem, że na przykład dostaliśmy konkretne miejsce, ale Biorąc udział w pleadingach przeciwko na przykład Uniwersytecie w Pekinie, bądź Uniwersytecie z Nowego Jorku, bądź z Indii, myślę, że bardzo dobrze się zaprezentowaliśmy i to też jest pewne zaświadczenie, że takie granty działają i również studenci, doktoranci dzięki możliwości takich, jaki w tym kontekście Uniwersytet Wrocławski oferuje, są w stanie kontynuować czy w ogóle zaczynać swoje, swoją działalność naukową, działalność badawczą.
Jak podkreśla prorektor Uniwersytetu Wrocławskiego, liczba wniosków rośnie z każdą edycją.
Bardzo mnie to cieszy, że studenci już i doktoranci przyzwyczaili się do tej formuły konkursowej, potrafią aplikować, piszą coraz lepsze wnioski, no i mamy dzięki temu coraz więcej laureatów.
Dużo i coraz więcej. Co nas zresztą cieszy, bo to znaczy, że program jest znany i wzbudza zainteresowanie. To jest duża przyjemność, bo poznajemy bardzo dobrych czy studentów, czy doktorantów, którzy naprawdę mają bardzo poważne osiągnięcia.
Każdy może złożyć, ale nie każdy może dostać, bo to też jest brane pod uwagę. Oceniane są osiągnięcia wnioskodawcy, oceniana jest jakość wydarzenia, na które się jedzie, czy jest odpowiednio prestiżowe, międzynarodowe, oceniane są rezultaty, jakie się ocenia, że będzie się miało z konkretnego wydarzenia, czy na przykład to pomoże w rozwoju naszej kariery naukowej.
Mam nadzieję, że oni będą, że oni tu zostaną i będą dalej rozwijać ten uniwersytet.
Ewa Miedzwiecka, Echo dwadzieścia cztery.